Siemano, z tej strony znowu Pająk. Kolejna część The Saboteur. Muszę wystawić trochę Majka. Tak jak mówiłem ostatnio, spróbuję zrobić trochę bonusów. Po pierwsze, udało mi się zrobić 3 stopnie bonusowe, jeśli chodzi o walkę po irlandzku. Nie pamiętam, co tutaj było, ale to jest bardzo istotna sprawa na trójce, ponieważ odblokowuje dotyk śmierci, czyli po prostu podchodzimy do gościa, dotykamy ją, po chwili umiera i nikt nie wie, że my to zrobiliśmy. Udało mi się znaleźć i zabić cichcem 5 generałów, co nie jest proste. To nie ma znaczenia. Materiały wybuchowe. Tutaj mi się udało zrobić też rzecz. Dynamit za pół ceny. Czyli wszystkie materiały wybuchowe o połowę tańsze. No, tylko informacje były. Istotna sprawa, ponieważ zamiast 10 płacimy 5 kontraband. Jeśli chodzi o wyburzenia, tutaj się zastanawiałem, czy nie kupić sobie tego, ale w sumie jest też misja, gdzie da się to zrobić bez problemów, jeśli mamy inny bonus. 300 sekund na 5 pojazdów to spoko mi się wydaje i to jest odblokowanie heksogenu, jeśli nie mamy zamiaru, że tak powiem, wyburzać całego miasta teraz, to można to zrobić później. Bardzo istotna sprawa, sabotaż. Cały warto zrobić lub tak jak ja, to jest proste. Drugi, noszenie dodatkowych materiałów wybuchowych, bardzo istotna sprawa. Możemy więcej granatów, więcej dynamitu nosić. I tu jest zniszcz wszystkie mosty kolejowe nazistów. Ja z racji tego, że uzbierałem 6000 kontraband, tak to nazwijmy, kupię sobie ten u Santosa, znaczy u sprzedawcy ogólnie, kupię sobie ten trzeci bonus, no bo wszystkie 4 mosty kolejowe nazistów to jednak trochę czasu zajmuje i zawsze to biorę, a jednak delikatnie mówiąc pojawia się to dość późno w misjach. Zagładą się nie przejmuję, bo to przejechać 5 nazistów, potem modernizacja intro dla Aurory, karabin maszynowy, no to się może przydać dopiero jak będziemy jakieś mieli próby czasowe lub wyścigi. W wyścigach się na razie nie przejmuję, że tak powiem. To jest odblokowywanie tylko samochodów, mechanika. To jest odblokowywanie pojazdu, bezpłatne naprawy pojazdów w garażu. Odblokowywanie opancerzonych czołgów, co mnie na kanale już było wcześniej, więc nie jest to żaden problem. No i unikanie. Zrobię, wiadomo, jak się robi jakieś misje, to czasami 5 razy podczas alarmu drugiego stopnia mamy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty stopień alarmu. Się udaje zrobić, a udało mi się też zrobić od razu ucieczkę przy alarmie trzeciego stopnia. No przy alarmie podczas piątego stopnia, żeby uciec, są tylko dwa takie miejsca. Jak dojdziemy do trzeciej strefy Paryża, to wtedy się może przydać. Na razie myślę, że nie. Na razie jeśli chodzi o bonusy,
Laurent, weapons, monsieur.
Tutaj. Można kupić oczywiście różne power-upy, to nazwijmy, że ładunek sabotażowy, rażenie rozprysku jest większa, ładowność miotaczy ognia, dupy cuda, wiadomo. Zdobądź wybrany złoty bonus. No i ja to kupuję, Dzień Świętego Patryka i wybieram, żeby podkładanie ładunków wybuchowych w przebraniu nie budziło podejrzeń. To strasznie ułatwi sprawę. Tak jest, kupiony. Irlandzki fart. Jakby nie wyszło zniszczenie, odblokowanie heksogenu w sklepie, czyli zniszczenie 5 pojazdów w ciągu 300 sekund, to w jednej misji, to być może to kupię. Resztę patrzę, co tu jeszcze jest. Ładowność karabinów, pistoletów. Mamy oczywiście mapy do kupienia, amunicję, tego nie mamy odblokowanego. O, proszę, strzelba się pojawiła i krótki karabinek. MP44 się pojawiło. O! Bardzo istotna sprawa. Pojawił mi się pistolet z tłumikiem. Pewnie się pojawił wcześniej, albo pojawia się dopiero teraz, ale bardzo warto go kupić, ponieważ łatwiej wtedy likwidować generałów na przykład. Ja go biorę i do niego od razu kupuję, anuluj. Od razu do niego kupię amunicję. Mam trochę kasy, zaraz dobędę, więc zwiększę ładowność pistoletów jak najbardziej. 60 na tłumiku, jakby trzeba było po cichu coś zrobić, rewelacja. Zostało 2600, ale bonus się wyświetlił. Można się teraz przebierać i robić rzeczy do woli. Więc zrobimy misję u Santosa. Co masz ciekawego, Santos? Powiedz mi.
What is it now, Santos? You need some caviar to go with that champagne?
<laughs> I have caviar coming out of my ears. Nobody wants that shit anymore. What good are fish eggs when a man's ribs are showing like a half-starved dog? Booze, cigarettes, morphine. That's where the money is.
Thank the saints you're here to profit from the misery of others.
Yes, I agree. We can't all live like peasants, just because there is a war on, no? Take my good friend General Lutz, for example. He wouldn't be caught dead driving around Paris in some peasant's car. Last week I offered to sell him an Italian limousine. And do you know what he said?
No.
No? Bugger off?
<laughs> That's right. He said he had already bought a limo from one of my competitors.
Oh, that's heartbreaking.
That's heartbreaker.
Truly, but not as sad as the look on General Lutz's face when he finds out that his prized car has been stolen! <laughs>
Ah, stolen by a dastardly Irishman, I'll wager.
Dastardly.
Exactly!
And won't the General be delighted when you sell him his own car back at twice the original price?
Dastardly Matley. Czyli Dastardly oznacza podły, tak?
You have a devious mind, Irishman.
Okej.
It is Almost as if you have done this before.
Uh-huh. So what's in it for me?
No właśnie.
You are a man who likes cars, no? Well, you could say I'm in the used car business. You do this for me, and your money will be good at any of my special garages throughout the city.
Okay then.
Stoi.
That's a deal.
Dawaj tego typa. Mamy już pistolet z tłumikiem, więc jest spoko. Myślę, że generał Lutz daleko nie stacjonuje. Na razie walić te.
There's people fighting for you out.
Na razie walić te wszystkie już instalacje.
Must be around here somewhere. There's the car. Oh, she's a rare beauty.
Nie chce mi się przebierać.
Let's see if I can get back to Santos without ruining those good looks.
Jak żeś go zauważył? Co za debil. Nawet go nie zauważył, a mówi, że piękny. Piękne to jest Palomiko Sedanka. Oho, dzień dobry panom. Kto mnie widzi? Nie ma tu wieżyczki. No, widzą mnie, bo jest kurde. Chyba jakoś wyżej się wspiąć, zdaje się. Chciałem to zrobić sprytnie. I strzał! Pięknie! Generał nie żyje, za chwilę będzie można auto zgarnąć. Bym tylko tego auta nie zniszczył tym granatem, bo to...
Oh, that went fucking well.
Pięknie! Pięknie poszło. No, strefa podejrzeń, do widzenia. Oj. No dobra, ludzie, tak wy tu nie wejdziecie, bo jest zamknięte wszystko, chyba że drzwi rozsadziło, ja nic nie wiem na ten temat. No. O, ktoś mnie zauważył, ale to nic. Nie będę zamieniał na strzelby powtarzalne. Panie generale, przykro mi. Pan niestety dead. No. Nie mam się za kogo przebrać, jak strzelali. O, ten strzelał we wszystko, co się da. Ten też. 3. Ten chociaż próbował celować, więc nie było tak źle. Trafiał w tarczę, więc ten był groźny. Który to był? Cholera, pewnie ten taki groźny był, nie? No, dobry typ. No to co? I czemu tu jest drut kolczasty na tym? Nie, nie, to winorośl. Dobra, przepraszam. Już pojechaliście? To jedźcie w cholerę. A ja zabieram tą limuzynkę z powrotem do właściciela.
Oh, crap, I sprung a leak.
Yeah. Dawać. Pudło państwo moi. Wow. Oj, udało mi się jakoś tutaj uciec lekko. Już? Po wszystkim, nie? Tak jest, elegancko. Nie, szybko, sprawnie poszło. Przepraszam! Ale to sterowanie tu jest kretyńskie. Wstań pani. A pani zniknęła. Świetnie. Świetnie. Wszyscy znikają. No w sumie to jak to było na okupowanych terenach. Nagle ktoś zniknął i nikt nie pytał, co się z nim stało, ale... Nie tak, że na moich oczach, no ludzie. Skręcam. Dobra, jest dobrze. No, tych jeszcze nie wykończyłem, tak? Super. No masz. Niby tu trzeba było zrobić jakąś misję, gdzie nie można drasnąć samochodu, to kaplica po mnie, nie? Dobra, jedziemy. Już? No, wysiadam.
I hear General Lutz is in the market for a new set of wheels.
Raczej tam, gdzie teraz się znajduję.
You have done this before, haven't you, Irishman?
Me? Stealing cars? Oh, don't be ridiculous.
I see. Well, just in case you ever need a place to store a car, stop by one of my garages.
Nie ma problemu, stary.
My customer service professionals can provide you with all kinds of quality services.
Oh, yeah?
Na przykład?
Like what?
Body repairs, custom upgrades, vehicle storage, you name it. We will be happy to serve all of your automotive needs.
Dobra.
For the right price, of course.
Oh, that's grand. I'll see you around.
Okej. Narka. O, dostałem nawet kontrabandę za to. Dobrze jest. Hurra. Teraz jak zajrzymy do bonusu, co by trzeba było zrobić? A, różne pojazdy, potem bezpłatne naprawy. To jest głupie wyścigi, no to nie ma sensu. Dobra, trzeba do Witory jechać. Aha, dawaj jakieś auto, kurde, typie, jak już mogę, co? No. Co mamy do wyboru? Mhm, świetnie. Aha, ten szajs. No fajny szajs w ogóle do wyboru, nie? Rewelacja. Gorszego samochodu nie mogło tutaj być. Znaczy mógł być chyba jeszcze jeden, Renoir coś tam, ale... No przecież zardzewiałym strupem jeżdżę, wstyd. Jeszcze się nie rozpadł, to jest dziwne.
Opony się trzymają chociaż tyle. Chociaż tyle, że się opony trzymają, bo inaczej to masakra by była. O, sorry stary, by było. Grubo. Gdzie jest Vitore? Pewnie w środku, nie? Hamuję moim pięknym samochodem. No co jest? Co ma pani za problem? Nie, no Vitore nie jest w środku. A może? Cholera go wie, trzeba wejść i tyle.
No weapons inside, handsome. You can leave them with me.
Anything for you, beautiful.
Dobra.
Merci. You can have them back when you leave.
Spoko, Doris.
Sean, I hoped we had found shelter from this storm.
O.
It seems fate had other plans.
O.
How did you get picked up?
I was recognized by an informant.
Any idea on who the rat might be?
I don't have a name, but I know he is planning to meet with a Nazi officer outside the Bell.
I'll follow this crowd. He'll lead us right to the snitch.
Yes, that is one way.
You have another idea?
I saw the German put the informant's letter in his pocket. If you had that letter and the German officer's uniform, you could find this Judas before he collects his 30 pieces of silver.
Where I come from, snitches get paid in lead.
30 ołowników. Dobra nazwa, muszę przyznać. Spoko, podoba mi się ta nazwa. Znajdź generała Klajba. No i znajdę generała Klajba. Mam nadzieję, że nie jest zbytnio daleko, bo... Ojej, mogłem podjechać jednak tym szajsem. Chociaż... Przepraszam.
General Kleib, where are you going?
No.
Owe me 10 francs!
Mhm. Dzień dobry, panowie. Co wy tu pilnujecie, co? Co wy tu pilnujecie, ludzie? Mogę cię też zaciupać, typie, i się przebrać. Nie, tylko ci by musieli nie widzieć. Nie wiem jeszcze, co zrobię. Że tak powiem. Może nikt nie widzi, nie? To może go jednak zaciupę tym razem.
Let's dance, Fritz!
Gdzie gościu? Nie. Dobra, przebierzemy się.
I gave you the troublemakers, now I want my Meet me by the elephant on Montmartre.
Dobra.
Henri.
Henri. Ale do twarzy mi w tym mundurze. Wyglądam jak rzeźnik. Bo kolejarz, no ale jak w takich chodzą generałowie. Jestem. Idzie szpicel? Idzie.
I want my money. The deal was 100 marks for each head and 500 more for the fat Italian.
Uuu, grubo.
You owe me 2,000.
Spoko.
Is that all?
It's you, the Irishman!
I got your...
Sprawa załatwiona. Stary, przykro mi, dostałeś pięknego heada. Nikt już nie wie, o co chodzi. Nara. No i tak zakończymy tą część, ponieważ myślę, że dwie rundy plus wytłumaczenie bonusów było spoko. Następna część, mam nadzieję, będzie dłuższa. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo!